Misiu, chodź już do łóżeczka.
Mm, mm, mm.
No zostaw już tą naszą klasę. Przecież ty nie masz konta na naszej klasie.
Mam. Fałszywe.
Co? Po co ci fałszywe konto?
No, jak chcesz wiedzieć, co się dzieje u innych, a nie chcesz, żeby wiedzieli, co u ciebie, no to musisz mieć fałszywe konto.
Misiu!
Co?
Zawsze przychodziłeś do łóżeczka zaraz po mnie, a ostatnio siedzisz cały czas przy komputerze. Co się stało?
Nic. Bawię się swoim fałszywym kontem na naszej klasie.
No i co ci z tego?
Ale zobacz, jak teraz Zdzisiek wygląda.
O! Wow! A misiu?
Co?
A ja nie będę mogła jechać nad morze.
O, nie dostałaś urlopu?
Mm-mm.
Bez sensu. No to sam pojadę.
Co?
No jak ty nie możesz?
Jak to sam? Nie możesz sam jechać, misiu.
No dlaczego?
No bo jesteś moim mężem.
No dobrze, ale dalej jestem oddzielną osobą, nie?
No niby tak, ale tak naprawdę to jesteśmy jednością małżeńską.
Kochanie... Dobrze, nie pojadę.
Jak to?
No tak, no w końcu jesteśmy małżeństwem, no skoro musisz zostać, no to ja zostanę z tobą.
Misiu!
No co?
Nie wierzę ci, ty na pewno pojedziesz i tak, jak nie będę widzieć.
Nie pojadę, nawet na chwilę.
Misiu, przecież ty byś mi nigdy nie wybaczył, gdybym tak naprawdę kazała ci zostać tylko dlatego, że ja nie mogę jechać.
Zaraz, zaraz, to możesz jednak jechać, czy, czy mogę jechać sam, czy, czy, czy co?
No możesz jechać.
Mhm, no to, no to nie ma problemu.
Misiu, co ty taki spokojny jesteś? Ja cię tu robię w trąbę i oszukuję, że nie mogę jechać, a ty nic nie krzyczysz.
Bo ja dobry mąż jestem.
To chodź do łóżeczka. Pokaż jeszcze tego Zdziśka.